Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na www.matzadanie.pl. Zapraszam.
Zadanie 14. Czternasty wyraz ciągu arytmetycznego jest równy 8, a różnica tego ciągu jest równa minus 3 drugie. Siódmy wyraz tego ciągu jest równy. No i mamy 4 odpowiedzi. Dobrze, co wiemy? Wiemy, że ciąg jest arytmetyczny. Wiemy, że 14. wyraz, czyli A14 jest równe 8. I wiemy, że różnica tego ciągu wynosi minus 3 drugie. Czyli ten ciąg będzie na pewno ciągiem malejącym, ponieważ zmniejsza się co 3 drugie. No i dobrze, wyznaczymy sobie najpierw pierwszy wyraz tego ciągu. Korzystamy z własności ciągu arytmetycznego. Wiemy, że 14. wyraz tego ciągu powstaje w taki sposób, że do pierwszego wyrazu trzeba dodać 13 różnic. Czyli w naszym przypadku popatrzmy, A14 jest równe 8, to się równa A1 dodać 13 razy minus 3 drugie. No i w ten sposób z tego równania wyznaczymy sobie pierwszy wyraz tego ciągu arytmetycznego. Wymnażamy 13 razy minus 3 drugie to minus 39 drugich. Przerzucamy minus 39 drugich na lewą stronę tego równania. Tu mamy minus, więc dodajemy do obu stron równania 39 drugich. No i zamieniam równanie stronami, czyli A1 jest równe 8 plus 39 drugich. Wyciągamy całe, 39 drugich to inaczej 19 całych i 1 druga. No i dodajemy, czyli 8 plus 19 i 1 druga to 27 i 1 druga. No i wiemy już, że pierwszy wyraz tego ciągu to 27 i 1 druga. Teraz musimy wyznaczyć siódmy wyraz tego ciągu. Czyli podobnie jak przed chwilą zapiszemy sobie, co to jest siódmy wyraz tego ciągu. Jest to pierwszy wyraz ciągu, czyli A1, dodać 6 różnic. Zatem A7 równa się, pierwszy wyraz to 27 i 1 druga, dodać 6 razy różnica, czyli razy minus 3 drugie. 6 razy minus 3 drugie to minus 18 drugich. 18 podzielić na 2 to 9, czyli mamy A7 równa się 27 i 1 druga odjąć 9, zatem A7 to 18 i 1 druga. Czyli mamy odpowiedź A, ponieważ 18 i 1 druga po zamienieniu na ułamek niewłaściwy 18 razy 2 to 36 plus 1 to 37 drugich.
Jeśli pomogłem, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.